Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziś nie będziemy nic robić, dziś porozmawiamy, a dokładniej porozmawiamy o ściskach. Jakie ściski wybrać do pracy z drewnem, jeżeli jesteś na początku przygody z majsterkowaniem, jeżeli jesteś na początku przygody ze stolarstwem. Na pewno taka wiedza Ci się przyda. Często ludzie pytają mnie o ściski, jakich używam, dlaczego akurat te, a nie inne. I miałem dwa takie ostatnio pytania właśnie pod komentarzami. Jeden komentarz niestety gdzieś w lawinie kolejnych zaginął mi. Brzmiało on: jakich ścisków używasz? Nie da się odpisać na to pytanie jednym zdaniem, bo ścisków używam różnych i zaraz pojawiłyby się kolejne, a dlaczego taki, a nie inny. I mam też drugie pytanie od Piotra Jasiulewicza. Jakaś propozycja, jak ściskać ze sobą długie elementy przy klejeniu tą metodą? Piotr zadał te pytanie pod filmem, w którym omawiałem klejenie drewna po długości. Także do tego pytania Piotra jeszcze wrócimy, a najpierw odpowiem Wam, których ścisków używam, dlaczego, co mi się w nich podoba, co mi się w nich nie podoba. No i postaram się Wam doradzić na temat ścisków, jakie ściski na początek byłyby dla Was najlepsze. Zapraszam na film. No i mamy ściski, których używam na co dzień. Praktycznie chyba wszystkie już widzieliście w akcji, jak się sprawują. Najczęściej których używam. Chyba najczęściej, słuchajcie, używam jednak ścisków rurowych. Jest to fajny ścisk, mocny i to jest, słuchajcie, świetna alternatywa dla majsterkowiczów, dla początkujących. Tak samo jak i dla zawodowych stolarzy, którzy robią większe klejonki, blaty, deski do krojenia. Tymi ściskami najczęściej operuję. Także mamy ściski rurowe, ściski typu F. Tutaj akurat mam od Pihera Maxi Pressy. Też, słuchajcie, są fajne, duże, mocne. Za chwilę omówimy je jeszcze bardziej dokładnie, każde po kolei. Mamy ściski jednoręczne. Mamy ścisk taśmowy. Mamy ściski pełnopowierzchniowe. Też bardzo fajna sprawa. Za chwilę będziemy też je omawiać. Oprócz tego na drugiej ściance mam jeszcze mniejsze ściski. Chodźcie na drugą ściankę. Tutaj na tej ściance mam mniejsze ściski. Tutaj też są jednoręczne, też są F-ki śrubowe, jednoręczne takie marketowe. Te są z marketu narzędziowego, te są z marketu spożywczego, z makaronem i musztardą, jak niektórzy mówią. I też zwykle takie F-ki śrubowe. Oprócz tego jeszcze ściski sprężynowe.
To są takie tanie, marketowe, plastikowe, na sprężynie, do jakichś mniejszych rzeczy, bardzo szybkie, łatwo się je używa. A teraz chodźcie do stołu, pokażemy po kolei z każdego rodzaju jakieś ściski. Zobaczycie, jaka jest zasada ich działania, które w czym spiszą się lepiej, które są wygodniejsze, praktyczniejsze i które warto kupić. Jak już wspomniałem, ściski rurowe. Tych używam chyba najczęściej. Są to, słuchajcie, dla majsterkowicza chyba jedne z najtańszych możliwych ścisków, jeżeli chodzi o stosunek ceny do jakości. Można kupić oczywiście tanie, ale to będą jakieś małe zabawki. Ten ścisk charakteryzuje, słuchajcie, naprawdę duża siła ścisku. Ja je wykorzystuję do robienia klejonek. Można naprawdę tym porządnie ścisnąć i są, tak jak wspomniałem, tanie. Tak naprawdę kupuje się tylko tą część i tą część. Rurkę albo można kupić w zestawie, albo dokupić sobie odpowiedniej długości. Także za około 30 zł, jeżeli chodzi o takie chińskie, tak jak moje, bo są też markowe, które kosztują ponad stówkę, ale za 30 zł plus metr rury, jakbyśmy chcieli dokupić ocynkowanej, kosztuje około 10 zł. Czyli za około 40 zł mamy metrowy, porządny, mocny ścisk. Plusem tego jest też to, jak widzieliście przed chwilą, wykręciłem sobie rurkę. Ja mam u siebie trzy rodzaje długości takich rurek. Także w zależności od tego, czy potrzebuję krótki, długi, zmieniam rurkę i nagle z takiego, nie wiem, około 70 cm robię sobie ścisk 1,5 metrowy. Mało tego, łatwo jest też je przedłużyć, bo mając dwie rurki nagwintowane z dwóch stron, możemy połączyć je ze sobą za pomocą mufy hydraulicznej i bez problemu możemy zwiększyć swój ścisk o taką długość, jaką mamy drugą rurkę. Jak się tym operuje? Zobaczcie. A, jeszcze jedna rzecz. Te lepsze ściski markowe mają takie stópki. Moje akurat nie mają tego, ale jest prosty patent na to. 4, 4. Jak już mam rozebrany ścisk, złóżmy go z powrotem w całość.
Chodzi o to, że moje, gdy nie mają tych stópek, je postawimy na blacie, przewracają się. Niewygodnie się kręci też korbką nad blatem, bo jest dość nisko. Ja już kiedyś pokazywałem na filmie. Takie zwykłe, słuchajcie, ze sklejki, dwa kawałki sklejki, jeden z otworem. Nakładamy dwie sztuki i zaraz zobaczycie różnicę, jak się operuje z tymi podkładkami, jak się operuje bez. Gdy mamy sam ścisk i go położymy na czymś i bo oprzemy o niego materiał, jak widzicie, korbka jest dość blisko blatu. Strasznie niewygodnie się tym kręci. No i przy skręcaniu ścisk potrafi się przewrócić. Mając ścisk na takich podstawkach, już widzicie, że korbka jest wyżej. Oczywiście można je też zrobić wyższe, także będzie jeszcze wyżej. Ale oprócz tego mamy od razu miękką osłonę, która nie będzie kaleczyć nam naszej klejonki, którą ściśniemy. Ich zasada działania jest bardzo prosta. Wkładamy materiał, który chcemy ścisnąć. Tutaj te blaszki lekko odginamy. No, już moje troszkę są brudne od kleju i ciężko chodzą. No co jest? Ale sobie wziąłem, wybrałem akurat do pokazania Wam ścisk, który kurczę się klinuje. Dobra. Jak widzieliście, przesuwamy i korbką kręcimy, dociskamy. Także bardzo fajne ściski, bardzo duża siła ścisku, nawet w tych chińskich. Powiem Wam, że używam ich już chyba, nie wiem, kilka, ze 4, z 5 lat. I jak kupiłem 8 sztuk, tak wszystkie jeszcze 8 mam. Żaden się nie popsuł, żaden nie pękł. Wymieniam tylko rurki w zależności, jaką długość potrzebuję, także bardzo uniwersalne ściski i słuchajcie, polecam je każdemu. Czy zaczynasz przygodę ze stolarstwem i potrzebujesz swoich pierwszych ścisków, czy jesteś już na jakimś pewnym etapie i chcesz dokupić jakieś ściski, a nie masz takich, te naprawdę, słuchajcie, polecam. Wykonasz nimi naprawdę dużo roboty i będą służyły naprawdę przez długie, długie lata. No dobrze, przejdźmy do kolejnych ścisków.
Jak wspominałem przy ściskach rurowych między tymi tanimi chińskimi a tymi drogimi markowymi nie ma dużej różnicy i dla zwykłego majsterkowicza naprawdę nie warto jest przepłacać. To przy takich ściskach między marketowymi a markowymi jest już, słuchajcie, kolosalna różnica. Trzeba pamiętać po prostu, że każdy ścisk ma swoją wytrzymałość i służy do czego innego, tak? Znaczy, no, wszystkie służą do ściskania, ale jedne służą do tego, żeby ścisnąć mocno, drugie, żeby tylko przytrzymać materiał. I te marketowe są raczej słabej konstrukcji. One mocno nie ścisną, dużej klejonki tym nie zrobimy. To są raczej ściski do przytrzymywania, do złapania, do montażu. Ale śrubowe również są duże, mocne i porządne. Tak, takim ściskiem jest właśnie maxipress. On ma taką siłę, słuchajcie, że z niedosuszonego drewna to potrafi soki wyciskać. I mówię tutaj szczerze, to nie jest żadna metafora. Oprócz tego ten ścisk ma łamaną rączkę. Także jak widzicie, siła docisku, nie ma czegoś takiego, że rączka nam się ślizga i nie mamy mocy, żeby docisnąć. Tutaj łamiemy po prostu rączkę, kręcimy z taką siłą. Powiem Wam, że już z taką siłą to dokręcałem, jeszcze nie trafiło mi się, żeby coś mi się tu, nie wiem, pękło, złamało, wygięło. Także duże, porządne, masywne ściski też się przydają. Jaka jest ich wada w porównaniu do rurowych? Znaczy wada. To jest inna budowa, także mają troszkę inne zastosowanie. Na pewno one mają już szerszą, nawet widzicie, takie mniejsze ściski mają głębokość, którą mogą ściskać, to mają chyba, nie wiem, 70-80, jak dobrze pamiętam, a ściski rurowe około 40 mm, czyli tym możemy ściskać grubsze materiały. Ten ma około chyba, nie wiem, 10 cm, o ile dobrze pamiętam. Także jeżeli łapiemy materiał w ten sposób, możemy dalej ścisk wsunąć. Rurowe mogliśmy tylko tyle. Czyli to jest przewaga nad rurowymi, ale minusem jest to, że jak robimy klejonkę, to na rurowe po prostu materiał możemy położyć. Tutaj teoretycznie też możemy, ale te ściski, słuchajcie, się przewracają. Także tamte są dużo wygodniejsze do robienia klejonek. To idziemy po następne ściski. Kolejne ściski to są ściski jednoręczne. Jak sama nazwa wskazuje, do operowania jedną ręką. Nie potrzebujemy dwóch rąk, żeby trzymać ścisk, kręcić śrubą, tylko Jedną rączką. I to są, słuchajcie, świetne ściski do przytrzymywania, nawet do klejenia jakichś tam niewielkich rzeczy. Są oczywiście tak samo jak we wszystkim są ściski tanie, które, no nie wiem, no moje już nawet nie przytrzymują, tak? One mają tak słabą już siłę. Na początku jeszcze coś przytrzymywały, jak były nowe, ale w tej chwili to praktycznie zero ścisku. Ale ten też jest również kupiony w markecie. Mam go chyba ze 4 lata. I powiem Wam, tym naprawdę można jeszcze dowalić. Także są słabsze, są mocniejsze. Musicie po prostu zwracać uwagę przy wyborze takich ścisków na siłę ich ścisku. Co jest dużym plusem? Właśnie to, że operujemy jedną ręką. Gdy potrzebujemy cokolwiek złapać, przytrzymać, gdy musimy trzymać materiał, tym ściskiem jedną ręką już jest złapany. Bardzo szybkie w obsłudze, bardzo łatwe, bardzo proste. Bardzo szybko się zwalniam, naciskając guzik zwalniamy od razu całą blokadę. Nie ma tak jak w śrubowych, że ile odkręcimy, to tyle nam się cofnie i później musimy go jeszcze przesuwać ręcznie. Zaciskamy, puszczamy. Cała filozofia. Bardzo przydatne na każdym warsztacie, słuchajcie, chociaż 2, 3, 4 takie jednoręczne powinny być. Kolejny rodzaj ścisków to ściski pełnopowierzchniowe. Nazwa się bierze od pełnej powierzchni, którą ściskają. Tutaj mam te jednoręczne, jak widzicie, ta powierzchnia nie jest. To jest po prostu kawałek, który ściska, nie są pełnej powierzchni. Tak samo ściski śrubowe, one łapią punktowo. Te łapią całą powierzchnią. Odkąd je mam, to są moje najbardziej ulubione ściski i korzystam z nich równie często jak ze ścisków rurowych. Mają też bardzo dużą siłę ściskania, ale są praktyczniejsze, wygodniejsze pod każdym względem. Jeżeli chodzi o postawienie, zrobienie klejonki, nie ma najmniejszego problemu. Tutaj odłożymy te dwa dłuższe. Jak widzicie, opieramy materiał na ściskach, dosuwamy, dokręcamy z dużą siłą. Bardzo fajna sprawa. Kolejna sprawa, tu ściągnę jeden. Zwróćcie uwagę, że tymi ściskami możemy też ścisnąć W ten sposób. Zobaczcie, jaką mamy w tej chwili długą powierzchnię ścisku. Powiem Wam, że aż z ciekawości sam sobie sprawdzę. A to mam taką małą. Sam sprawdzę, jaka to jest długość. To jest, słuchajcie, 150 mm. Gdzie śrubowe tam z reguły mają około 30. Tu mamy powierzchnię ściskania 150 mm długości albo szerokości, w zależności jak złapiemy. Co mi się jeszcze w nich podoba? To, że możemy postawić je w ten sposób. Zrobię to przodem do Was. Możemy postawić je pionowo, posmarować jeden element, ustawić go w ten sposób, posmarować drugi element, dołożyć na pierwszy, posmarować kolejny element, też go położyć. Nie musimy robić tego na płasko, możemy to robić w pionie. Tak samo dociskamy, skręcamy i gotowe. Fakt faktem jest taki, że ściski pełnopowierzchniowe nie występują w marketach. Przynajmniej ja się nie spotkałem w żadnym markecie z takim ściskiem. Są to ściski drogie, bo porównując ścisk powierzchniowy do ścisku śrubowego tej samej długości, przebitka jest no kilka razy. Za jeden taki pełnopowierzchniowy, już nie mówię o jakiej firmie, czy lepszej, czy droższej, są oczywiście i tańsze, i droższe, ale możemy tych samych rozmiarów kupić kilka ścisków śrubowych. Czyli no, cena jest minusem, ale powiem Wam, warte są każdej złotówki. Jest taka wygoda przy ich używaniu, że ja już po prostu nie chcę innych ścisków. Wiem, że jak będę dokupywał, to już tylko takie. Jakie jeszcze ściski? Śrubowe były, jednoręczne były, pełnopowierzchniowe były. A, jeszcze posiadam taki ścisk. Ścisk taśmowy. Do czego służy? Każdy z Was chyba wie. Są różne ściski taśmowe. Ten jest akurat z metalową taśmą. W marketach są jakieś takie z parcianymi taśmami, takimi paskami. To służy do ściskania z czterech stron jednocześnie, czyli przy robieniu ramek, przy robieniu jakichś szkatułek, przy robieniu szuflad. Taki ścisk świetnie się sprawdza, bo nie musimy kilkoma ściskami łapać naraz. Wystarczy nam jeden ścisk i siły jego działają do środka, czyli z każdej strony jest równomiernie dociskany. Przejdźmy teraz do pytania Piotra, który zadał, jak połączyć, ścisnąć ze sobą dwa długie elementy, klejąc po długości, nie mając takich długich ścisków. Sposobów jest wiele. Ogranicza tak naprawdę nas tylko nasza wyobraźnia. Jak pooglądacie japońskie filmy o stolarstwie, tam takie połączenia wykonuje się nawet bez kleju, nie wspominając już o ściskach. Tam są po prostu dwa elementy ze sobą się klinują, są tak ponacinane, wbija się później między nie kołek, który je po prostu rozpiera i są po prostu zaciskane, trzymają się bez kleju i bez ścisków. Można? Można. Niestety nam do Japonii daleko, także my musimy raczyć się ściskami. Najprościej byłoby powiedzieć, jak nie masz takiego długiego, idź kup. No ale po co kupywać długie ściski? Wiadomo, długie są drogie, a wykorzystujemy je bardzo rzadko. Jakie są sposoby? Otóż, Piotrze, sposobów jest kilka, w zależności od tego, czym dysponujesz. Można zrobić to za pomocą kilku mniejszych ścisków. Ściski można ze sobą łączyć. Można, mam tu drugi gdzieś taki sam, mam gdzieś taki sam. Jeżeli masz krótsze ściski, możesz je wykorzystać. Tu sobie złapiemy, żeby mi się nie przesuwało. Tu zostawimy sobie szparkę. Nie, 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 zboczuchy. To nie taka szparka. Niech wam będzie szczelina. Przybliżymy kamerę. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej widać z tej pozycji. Jeżeli masz, Piotrze, krótsze ściski, możesz je wykorzystać. Ściski można ze sobą łączyć. O, zrobimy to w ten sposób. No tutaj akurat nie mam żadnego kołka. Jeżeli w środku byłby kołek, o, wszystko ładnie równo się schodzi. Także za pomocą dwóch ścisków też można ścisnąć. Kolejna rzecz. Jeżeli masz krótkie ściski, niektóre z nich Tak jak ja mam tutaj. Jak widzisz, tu są otworki. Te ściski można, słuchaj, łączyć ze sobą. Tak samo te pełnopowierzchniowe. Oj, zaciśnięty. One mają otwór. Są nawet dedykowane do nich specjalne łączniki, ale tak naprawdę po co łącznik, jak wystarczy zwykła śruba. Rozbierzmy ten jeden ścisk. O. Drugi jakiś. I jak widzisz, mamy dwie połówki ścisków. Za pomocą tych otworków wystarczy nam zwykła śruba. Bez znaczenia na upartego, nawet wystarczy śrubokręt przełożyć przez te dwa otwory. Oj. A, może odwrotnie. Fajnie by było, jakby szczęki były w tą samą stronę. I jak widzisz, mamy już ścisk dwa razy dłuższy. Prosto trzeba tylko ustawić. No tutaj akurat się przegina, ale to sobie poradzimy w ten sposób. Zróbmy najpierw też tą szczelinkę. O, tu sobie złapiemy, żeby nam się nie rozchodziło. Leciutko załapiemy sobie ściskiem. Mamy. Brakuje mi ręki do przytrzymania. I ściskamy. I jak widzisz, ściski można ze sobą łączyć. Także z dwóch krótszych możesz zrobić jeden większy. Kolejna rzecz, można zrobić to bez ścisków. Oj. W jaki sposób? Możesz użyć pasa transportowego, jeżeli taki posiadasz. Jeżeli nie, to i tak taki pas kosztuje około 10 zł. Na pewno wyjdzie dużo taniej niż długi ścisk. Bo chyba nie muszę mówić jak. Pasem opasasz dookoła, ściskasz. Też dobrze jest właśnie przy czymś, czy przy jakiejś kantówce też można docisnąć do kantówki, żeby to się równo zeszło. Pas potrafi po prostu naciągnąć i wtedy nam może wyjść to troszkę krzywe. Ale jeżeli właśnie też mniejszymi ściskami złapiesz to do jakiejś prostej kantówki, czy nawet do blatu, zawsze to dociśnie.
Możesz użyć zwykłego sznurka. Nie mam akurat sznurka, ale ja sobie wykorzystam tasiemkę. Cyk. Troszkę długi ten mój sznurek, ale nie szkodzi. Zwykłym sznurkiem wiążemy na supełek. Piotr, jak nie rozwiążę tego supła, to cię smutni panowie w garniturach znajdą. Dobra. Mamy luz. Nie wiem, czy młoteczek może będzie za duży. Weźmy śrubokręt. Jeżeli mamy sznurek, taśmę, pas, cokolwiek, ja sobie tutaj złapię, żeby było mi wygodniej to przytrzymać chociaż jedną stronę. O, ciężko tak jedną ręką. Dobra, i kręcimy. Naciągamy, naciągamy. Dobrze zwrócić uwagę, żeby był sznurek mocny. Zaczepiamy, o, koniec. Cała filozofia, mamy ściśnięte. Także jak widzisz, Piotrze, nie potrzeba nawet ścisków do tego. Aczkolwiek przydają się. Mam nadzieję, że materiał był pomocny. Mam nadzieję, że wiecie już troszkę więcej o ściskach, o ich zasadach działania, które do czego stosować. Jak sobie radzić też dzięki Piotrowi z klejeniem po długości, gdy nie mamy odpowiedniej długości ścisku. I jeśli znacie swoje jakieś sposoby na to, żeby właśnie w inny sposób połączyć po długości dwa długie elementy ze sobą, nie mając długich ścisków, dajcie znać w komentarzu. No i ogólnie oczywiście zapraszam Was do komentowania, łapka w górę, bo ślad po Was musi zostać. Jak oglądacie filmy, to ja tylko widzę, że tam cyferki są, że ileś tam wyświetleń i tak dalej. Ale fajnie wiedzieć, kto ogląda. Także pamiętaj, zostaw po sobie ślad w formie komentarza, w formie łapki. Zapraszam Was jeszcze na forum kornikowo.pl. Nie muszę reklamować, dobrze wiecie, że to najlepsze forum stolarskie w Polsce. Także widzimy się na Kornikowie i w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć, do zobaczenia.